Dalej, wiesz.
Do tego, do Piotrka z Warszawy?
Zaraz jeszcze raz spróbujemy.
Nie, do Piotrka, do Zbigniewa miałem jechać.
A, a po co?
No, tego leweciarza, nie leweciarza, z limuzyny szukam.
A, aha.
I chcę ją dobrze przejechać.
Ale to ja nie mówię o nim teraz.
Co?
To ja nie mówię o nim. O tym, co przyjechał, co...
Jeszcze raz spróbujesz?
No, no z dużym samochodem dostawczym.
Mhm.
No.
No
No.
To Piotrek był z
O i zobacz, nie zdążyłem
To Piotrek?
Warszawy.
podpiąć i znowu będzie buchło.
Tak.
Brat y, Pawła?
No to coś tu jest nie tak z kartą.
No. To ty nie poznałeś go?
No,
A i...
Nie, a ja go nie znam.
nigdzie karcie puściłem.
<laughs> A idź.
Naprawdę ja go nie znam, kurwa.
Tak?
Pod Bogiem mówię tobie.
Nie wyłączę.
To czego ty się śmiejesz? Jak ja nie znam, kurwa, przypuśćmy tego człowieka, to on może przyjechać pod bramę, wiesz, i wiesz.
No tak, no. Nie, myślałem, że znasz, bo to Pawła brat.
Nie, ja tylko Pawła znam.
A. A on z Pawłem nie był?
No wyłącz to komputer.
Jakiś innym osobą był.
A, a co chcieli? Na kawę przyjechali, czy po co?
Co?
Na kawę, czy po co przyjechali?
Nie, to będzie tak cały czas. Coś jest, coś jest w łączach nie tak, bo ten gościu wyciągał z tyłu
Nie, nie na kawę.
Samochód obejrzeć pewnie.
zasilanie i na nowo podłączył i poszło. Wszystko. No.